Czyli my pobieramy tylko i wyłącznie prowizję wtedy, gdy wygrywamy sprawę. Wszystkie koszty są po naszej stronie. Gdy klient składa wniosek, już popełniane są błędy. Podpisując taką ugodę wcześniej na kwotę dwudziestu do trzydziestu tysięcy, zrzeka się dalszych roszczeń w przyszłości, a dom się na przykład wychyli i jest warty dziesięć razy tyle, ale nie będzie można nic z tym zrobić.
Witam serdecznie. Nazywam się Mateusz Szkuta i wraz z moim zespołem skutecznie dochodzimy szkód górniczych. W dzisiejszym odcinku opowiemy na temat cech, jakie powinna mieć dobra kancelaria odszkodowawcza. Zaczynamy. Na temat cech i wartości, jakie dobra kancelaria odszkodowawcza powinna wyznawać, porozmawiam z Michałem. Witaj, Michale.
Witam serdecznie.
Michale, z twojego doświadczenia powiedz proszę, jakimi cechami powinna się legitymować taka dobra kancelaria odszkodowawcza?
Myślę, że najważniejsze cechy dobrej kancelarii to przede wszystkim doświadczenie, skuteczność, um, transparentność i nastawienie się na to, by uzyskać jak największe odszkodowanie dla klienta, ale przede wszystkim też indywidualne podejście do, do klienta, bo każda sprawa jest inna.
Tak, i tu się zgodzę w pełni. W szczególności zaznaczę tu może tą pierwszą wartość, o której Michał wspomniał, czyli te doświadczenie, bo borykamy się jako kancelaria odszkodowawcza z tym, że wielu pełnomocników no, pretenduje do, do roli rzekomo specjalistów, natomiast z racji tego, że nie ma dużo danych postępowań, niestety ryzyko związane z nauką podejścia do, do danego typu interdyscyplinarnych spraw związanych z, ze szkodami górniczymi przerzuca na samego poszkodowanego. Co to znaczy? Tu nie chodzi o to, że, że, że nie mają kompetencji, natomiast chodzi o to doświadczenie i ilość już przeprocedowanych danych spraw. Nasza kancelaria skupiła się wyłącznie na dochodzeniu szkód górniczych. Powiem szczerze, że na dzień dzisiejszy nie możemy powiedzieć, że jakikolwiek rodzaj postępowań nie został przez nas rozpoznany. Mówimy tu o, nie tyle o samych takich stricte celowych na remont, kwestii wyburzeń, kwestii, kwestii odszkodowań tak zwanych jednorazowych, zwrotów kosztów nakładów poniesionych na, na naprawy, czy też zwrotów, jakie inwestorzy ponieśli na, na wybudowanie nowo wznoszonego budynku. No wszystkie te tematyki były przez nas rozpoznawane. No obecnie bardzo szeroko, szerokim echem i dość dużo ilość postępowań, którą procedujemy, dotyczy zabezpieczenia nieruchomości przed, przed powstaniem zapadlisk. Natomiast no, to mówię tu o Sierszy, Trzebini, o Jaworznie, Chrzanowie też. No, jest to dość, dość specyficzny temat, natomiast bez, bez doświadczenia, bez pewnego rodzaju świadomości, z jakimi problemami możemy się borykać, no to To, to, jest ten, to jest ta wartość, którą, którą, której powinni szukać sami poszkodowani, czyli podmiotu, który, który wie, jakiego typu problemy, jakiego, przed jakimi, jakiego typu wyzwaniami będą stanąć, aby skutecznie danych szkód móc dochodzić.
To, co wspomniałem też wcześniej, myślę, że kluczowe jest, najbardziej kluczową rzeczą jest indywidualne podejście do klienta. To, jak podchodzimy do sprawy, że w pierwszym, pierwszą taką wizytą u klienta to jest zbadanie potrzeb klienta, to co klient tak naprawdę potrzebuje w danej chwili i co najbardziej go boli w danej sprawie. Gdy przychodzimy, stwierdzamy, czy ta szkoda górnicza faktycznie występuje. Następne kroki są ukierunkowane tym, jak razem wspólnie z klientem ustalimy, jak ma ten proces naszej sprawy przebiegać. Każda rzecz jest konsultowana z klientem po to, żeby klient też wiedział, co się dzieje w sprawie oraz to, żeby czuł się bezpiecznie, że to, co my robimy, dbamy o każdy szczegół, żeby też nie zostało nic pominięte.
To prawda, w pierwszej kolejności to jest sprawdzenie, czy w ogóle jesteśmy w stanie danemu klientowi pomóc. Sytuacja każdego z klientów no, jest indywidualna, bo po pierwsze na pewno ma jakąś historię już związaną z danym postępowaniem szkodowym. Na pewno były już jakieś ustalenia, jeżeli nie, to tym lepiej. Natomiast no, trzeba to uwzględnić w takim, takim uśrednionym, uśrednionej naszej sprawie, gdzie przeważnie już te postęp, jakieś, jakieś kroki zostały przez samych poszkodowanych już podjęte. To trzeba uwzględnić na pewnego rodzaju możliwości dochodzenia danych roszczeń. Nie we wszystkich sprawach jesteśmy w stanie pomóc, ale wolę powiedzieć o tym naszemu klientowi od razu, bo jesteśmy nastawieni na relację z poszkodowanym taką, że jesteśmy dla niego partnerem. Jesteśmy skupieni na, na rezultacie, na tym, żeby dowieść te zobowiązania, które w jego kierunku precyzujemy, aby dowieść tą wartość dodaną dla niego, czyli to, co jesteśmy w stanie wnieść ponad, ponad, ponad taki standard, który normalne kancelarie po prostu oferują, prawda? My, dlatego też wynika to z naszej metodyki ustalania współpracy z poszkodowanymi. My opieramy się wyłącznie na prowizji od sukcesu, gdzie kredytujemy wszystkie koszty, czy nawet nie kredytujemy, my je ponosimy za samego poszkodowanego, jako wyraz podziękowania poszkodowanemu za to, że obdarzył nas tak dużym kredytem zaufania.
Myślę, że też ważną kwestią jest to i kluczowe, bo gdy klient do nas się zgłasza, to jest w ogromnej potrzebie. Nie wie, co w danym temacie zrobić, jakie kolejne kroki podjąć, by, by po prostu roz, rozstrzygnąć ten spór, który często jest z kopalnią, gdzie kopalnia proponuje albo grosze, albo coś, co nawet nie starczy na to, aby, aby mógł wyremontować swój dom. Dlatego myślę, że nasze nastawienie jest tutaj kluczowe, ponieważ to, co wspomniałem przed chwileczką, prowizja od sukcesu, czyli my pobieramy tylko i wyłącznie prowizję wtedy, gdy wygrywamy sprawę. Wszystkie koszty są po naszej stronie. Ale bardzo ważne w tym wszystkim jest to, żeby klient też wiedział o jednej rzeczy. Im więcej my wywalczymy, tym więcej my zarobimy. To jest fakt. Ale państwo wiedzą o tym, że walczymy o jak największą kwotę odszkodowania. I to jest według nas kluczowe, ponieważ klient ma wiedzieć, że jeżeli my się podejmujemy sprawę, to zrobimy wszystko i zadbamy o każdy szczegół po to, aby to odszkodowanie było godne całej naprawy.
Dla kontrastu, ile razy było tak, że spotykamy się z poszkodowanymi, analizujemy dokumenty, które były już, powiedzmy, przedmiotem weryfikacji przez kancelarię, czy prowadzonej sprawy przez kancelarię, a faktycznie nie jesteśmy w stanie nic już pomóc, prawda? Bo okazuje się, że właśnie w wyniku tego braku doświadczenia no, popełniono pewne, pewne błędy, których no, nie jesteśmy w stanie naprawić, prawda? No, już na takim etapie. Często jest tak, że przed merytoryką stawiany jest bardziej marketing, czyli obiecujemy wszystko na dzień dobry, natomiast te wartości, na które my kładziemy duży nacisk, czyli rezultatu, no one są pomijane. Lepiej jest dla standardowych kancelarii zasugerować, że dobrze, zapłacimy powiedzmy te parę tysięcy na dzień dobry bez względu na ryzyko. Natomiast dla poszkodowanego, z jego punktu widzenia, no to, to, to jest troszkę jak hazard, prawda? Bo jeżeli nie wie, czy jest w stanie czegoś faktycznie dojść, no to, to, to są pieniądze wrzucone w błoto.
Dokładnie tak. I też często e, wrócę do doświadczenia, nam już to pokazało doświadczenie to, że na samym etapie wniosku, gdy klient składa wniosek, już popełniane są błędy, między innymi data dowiedzenia się o szkodzie, gdzie, gdzie, gdzie w tym momencie klient wpisując datę przykładowo pięć lat wstecz, to w tym momencie już sprawa jest przedawniona, bo każda szkoda ma swoją terminowość.
Bezwzględnie.
Kolejna rzecz, często są propozycje ugody ze strony kopalni, a na dole jest zapis, że zrzekają się państwo dalszych roszczeń co do, co do nieruchomości. Podpisując taką ugodę wcześniej na kwotę dwudziestu do trzydziestu tysięcy przykładowo, zrzeka się dalszych roszczeń w przyszłości, a dom się na przykład wychyli i jest warty dziesięć razy tyle, ale nie będzie można nic z tym zrobić. To jest przykre i uważam, że dzięki właśnie temu doświadczeniu, które mamy, staramy robić się wszystko, żeby takich rzeczy nie dopuszczać i żeby klient w przyszłości dalej mógł tych szkód dochodzić.
Poza tym jeszcze takim odstępstwem od standardu jest to, że jesteśmy z poszkodowanymi na każdym etapie sprawy. Co ja przez to rozumiem. Jeżeli jest wizja z zakładem górniczym, biegłym sądowym, nie wiem, kosztorysantem, my chcemy przy tym być. Bo jeżeli bierzemy całościowo odpowiedzialność za dane postępowanie, to znaczy, jeżeli chcemy mieć Możliwość wpłynięcia czy monitorowania tego, co się dzieje, to my przy, musimy przy tym być. Tak samo nie wyobrażam sobie, żeby wnioski inicjujące, czyli te wnioski o naprawę szkód, były budowane w oparciu o wyłącznie o oświadczenie poszkodowanego. Musi być, musi być osoba, która posiada odpowiednie wykształcenie kierunkowe, która określi, wskaże, bo też nie wszystko musi być szkodą górniczą. Natomiast też z drugiej strony powiem, są też pewne rzeczy, na które sami poszkodowani mogą, mogą sobie nie zdawać sprawy. Takich sytuacji jest na pęczki, a to wynika z tego, że, że poszkodowani no, są też pozbawiani przez zakład górniczy możliwości takiego szerszego spojrzenia na, na, już na swoją sprawę, tak? Bo no niestety, niestety procedury wyglądają jak wyglądają i zakład górniczy bardzo sztywno trzyma się wniosku i na pewno nie podpowie, co jeszcze ewentualnie można dozgłosić i z jakim roszczeniem można jeszcze, jeszcze do nich wystąpić.
W szczególności, gdy klient byłby sam na obiekcie, przychodzi kopalnia i zazwyczaj jest mówione w ten sposób, że to jeszcze, proszę niech pani poczeka, to jeszcze nie zgłaszajmy, to się nie należy, ponieważ są błędy budowlane, że jest to dom stary, że to jest zużycie naturalne, a dzięki temu, że my jesteśmy na obiekcie i dbamy o każdy szczegół i opiekujemy się klientem na miejscu, za każdym razem tutaj korygujemy tą sprawę i dbamy o to, żeby jak kopalnia już przyjdzie, żeby była sytuacja, żeby wszystko było dopilnowane, że to, co zgłosimy, żeby to później było w protokole.
Ale ile razy było tak, że poszkodowani, powiedzmy, że w starciu z zakładem górniczym na wizji są atakowani wręcz, prawda? Są, są pewne insynuacje wysnuwane przeciwko nim, że no to nie jest szkoda górnicza, to jest już po prostu próba wyłudzenia. No, takie sytuacje się niestety zdarzają i to nie jest rolą w naszym, w naszym ujęciu takim, żeby poszkodowany sam, sam tutaj jakąś swoją obronę stosował, tylko w naszym przypadku no, kosztorysant czy, czy osoba z uprawnieniami budowlanymi sama będzie się w tym zakresie ustosunkowywać w imieniu samego poszkodowanego. Bo tu chodzi o tą przeciwwagę. Tak? Tu nie chodzi o to, żeby tylko napisać pismo, wniosek czy pozew, bo to niczego nie wnosi, tak? A jeszcze trzeba coś zweryfikować. Ktoś za to musi wziąć odpowiedzialność. My za to bierzemy odpowiedzialność i, i się tego nie boimy. Bo jeżeli podchodzimy w sposób transparentny do poszkodowanego i mówimy mu otwarcie, na czym stoimy, to nie, nikt nam nie będzie miał za złe, że dzielimy się prawdą. Tak? No, to jest to uczciwe podejście. Tak?
Chciałbym wrócić jeszcze do jednego tematu, jakim są umowy z klientem. Nasza najważniejsza cecha naszej, naszej umowy tutaj, bym powiedział, jest taka, że nie ma żadnych ukrytych gwiazdek, nie ma żadnych dodatkowych opłat, kosztów. Jest tylko i wyłącznie płatność w przypadku, gdy wygramy sprawę. Gdy przegramy sprawę, Wszystkie koszty są po naszej stronie.
A jest to rzadko, powiem szczerze, bo jeżeli chodzi o sytuację analizy spraw, no to wiadomo, tą sprawę trzeba przeanalizować. Często to ryzyko jest brane z pełnym, z pełnym, z pełną świadomością, bo jeżeli widzimy szansę rzeczywiście wygrania sprawy, nawet jeżeli ona jest trudna, skomplikowana, a w, na etapie sądowym wszystko się może wydarzyć, no to takie ryzyko też musi być brane pod uwagę. Natomiast no to jest, to jest margines spraw, jeżeli o to chodzi. Natomiast trzeba być uczciwym i powiedzieć, że rzeczywiście tak jest. Natomiast podsumowując ogólnie te kwestie tych cech, dla samego poszkodowanego najważniejsze jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo tego, że będzie miał wsparcie, to jest coś, czego powinien oczekiwać w trakcie czynności terenowych. W naszym przypadku jest to, jest to jeszcze nie tyle wsparcie merytorystów, czy też również kancelarii, która ich później reprezentuje, co też, co najważniejsze, ma również bezpieczeństwo tego, że nie, nie ma tutaj ryzyka finansowego. Czyli to nie ma obiecywania, to jest kwestia rozliczenia tego, co faktycznie zostanie dowiezione, a nie jakichś hipotetycznych wartości, tak? Czy, czy jakichś ryczałtowych. To, to tak nie działa. Wolimy, yy, wolimy tym poszkodowanym wskazać tą drogę, że opieramy się na pewnych wartościach, które są dla nas ryzykowne, bo dowieść temat do końca po powiedzmy po dwóch, trzech latach, kredytując koszty, no to jest pewna trudność, natomiast no, taki jest nasz model działania i cieszymy się tym już ponad dwunasty rok na chwilę obecną. Dla poszkodowanych inna cecha też powinna zostać im, im dostarczona, żeby przez dobrą kancelarię, żeby też się czuli bezpiecznie. To jest to, że nie będzie elementu, który ich zaskoczy. Oni muszą na dzień dobry, na po samym początku współpracy wiedzieć, na co się piszą. Często jest tak, że nie informuje się o niczym klientów, a potem się okazuje, że nagle przepisy prawa mówią inaczej, tak? I klienci nie czują się już z takim faktem komfortowo. Niedopowiedzenie też nie jest formą prawdy.
Często też słyszę, jak jestem u klienta, ile to kosztuje. Ja, ja to rozumiem, każda kancelaria kojarzy się z pieniędzmi. Każde pismo, które, które jest napisane, e, powoduje to, że trzeba coś zapłacić. Są opłaty wstępne, opłaty za prowadzenie sprawy. E, u nas tego nie ma. U nas jest tylko i wyłącznie szczera i oparta na e, relacji umowa, która mówi o jednym. Prowizja tylko i wyłącznie w przypadku sukcesu. I uważam, że to Poczucie takiego bezpieczeństwa i taki odbiór klienta jest dobry, bo jesteśmy dostępni dla wszystkich. Są osoby starsze, są osoby, które nie mają pieniędzy, by móc się zgłosić do kogokolwiek i zaczerpnąć porady prawnej. W tym momencie są zostawieni sami sobie. Myślę, że dobrym przykładem będzie ostatni mój klient, który zadzwonił do mnie i mówi: Panie Michale, dostałam ugodę, kopalnia prosi, żeby ją podpisać i od razu odesłać. W tym momencie klienci są pozostawieni sami sobie. Dlatego bardzo ważne w tym wszystkim jest to, że my jesteśmy dostępni dla wszystkich. Jest klient, który nie zawsze stać go na prawnika, nie zawsze stać na, na poradę prawną i najczęściej kończy się to tym, że oni tą ugodę podpisują, odsyłają, a na końcu jest ten zapis, o którym mówiłem wcześniej, że zrzekają się dalszych roszczeń w przyszłości. Według mnie to jest bardzo niesprawiedliwe, dlatego nasza oferta i umowa jest tak skonstruowana, by pomóc właśnie takim ludziom, by pomóc ludziom, którzy nie mają dostępu do pomocy prawnej, do zakresu budowlanego, do merytorystów. Po to właśnie jesteśmy my, by trafić do każdej osoby, która nie wie, co zrobić w danym temacie. I wszystkich, ale to wszystkich zachęcam do tego, by nawet żeby skonsultować jakieś papiery, które przyszły, dokumenty z kopalni czy S R K, które przyszły i nie wiedzą, co w danej sprawie zrobić, nie wiedzą, jak do tego tematu podejść. Zawsze mogą się z nami spotkać, skonsultować, umówić na bezpłatne konsultacje nawet u Państwa na miejscu, gdzie przyjedziemy, przeczytamy dokumenty, sprawdzimy wszystko od A do Z, by pomóc Państwu, bo to nic nie kosztuje. Nasza porada jest darmowa. W tym momencie przyjeżdżamy, oceniamy i kierujemy dalej Państwa, co w danym temacie zrobić.
Bo tak naprawdę najważniejszy jest człowiek. I takim akcentem chciałbym też Państwa zachęcić bardzo do kontaktu z nami. Pod spodem, pod filmem znajduje się formularz kontaktowy. Jeżeli mieliby Państwo potrzebę, chęć kontaktu, bądź też chcieliby Państwo zgłębić pewne, pewne problemy, które Państwa dotyczą, a są związane ze szkodami górniczymi, zapraszamy do kontaktu. Jednocześnie zapraszam do subskrybowania naszego kanału, aby byli Państwo na bieżąco z naszymi materiałami, gdzie również znajdą Państwo solidną dawkę wiedzy. Ja się z Państwem żegnam, dziękuję Państwu za spotkanie, dziękuję Ci, Michale, za uczestnictwo i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dzięki. Do zobaczenia.